Witajcie! Dzisiaj zaprezentujemy Wam hulajnogę elektryczną Shift 7 Luna. Zapraszamy! Mała poręczna hulajnoga ważąca zaledwie 17 kg wyposażona jest w przednią i tylnią amortyzację. Zrywny 400-watowy silnik rozpędzi Was aż do 37 km na godzinę. Zapomnijcie o ciągłej potrzebie wymiany dentek. Specjalny system kanałów powietrznych wewnątrz opony zapewnia amortyzację i nie wymaga pompowania. Mocne światła z przodu i z tyłu zapewniają bardzo dobrą widoczność na drodze. W błotniku znajdziecie światło pozycyjne i światło stopu. Dzięki przemyślanej konstrukcji hulajnogi i jej komponentów nie musicie się martwić o ciągłą potrzebę serwisowania sprzętu. Hulajnoga posiada podwójny system hamowania. Jednym z hamulców jest hamulec bębnowy umieszczony w tylnym kole. Drugim systemem jest hamowanie elektromagnetyczne z odzyskiem energii. Droga hamowania na zapiaszczonej kostce brukowej przy prędkości 35 km na godzinę wyniosła około 7 metrów. Wytrzymała bateria o pojemności 480 Wh pozwoli Wam na przejechanie dystansu rzędu 40 km. Luna to idealne wyśrodkowanie między wagą i parametrami. Model nie tylko jest poręczny i przyjemny w użytkowaniu, ale także ze względu na swój sportowy charakter daje bardzo dużo przyjemności z jazdy.